3-0 zwyciężył PGE Atom Trefl Sopot. Witam bardzo serdecznie na konferencji podsumowującej ten mecz kapitanów i trenerów obu drużyn. Zaczniemy może od komentarza kapitana zwycięskiej drużyny, pani Izabela. Pani Izabelo, proszę bardzo.
Oczywiście bardzo cieszę się z tego zwycięstwa. Pracowaliśmy bardzo mocno nad tym zespołem i absolutnie tutaj nie lekceważyliśmy Łodzi, ponieważ wiedzieliśmy, jaką siłę teraz tworzą i wiedzieliśmy, że grają coraz lepiej. Mają swój moment zwyżkowy, więc tutaj nie można było odpuścić nawet sekundy z naszej gry, żeby zespół z Łodzi nie zbudował sobie przewagi. I tak troszeczkę zaczęliśmy tego trzeciego seta. Być może dekoncentracją, a nawet nie, po prostu zespół z Łodzi zaczął grać bardzo dobrze. Ale cieszę się, że wróciłyśmy do swojej gry, poustawiałyśmy sobie też grę blokiem i teraz możemy się cieszyć ze zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. Magdalena Śliwa, kapitan Budowlanych Łódź, proszę bardzo.
Cóż, ja mam bardzo duży niedosyt po tym dzisiejszym spotkaniu, ale w dzisiejszym meczu zadecydował przede wszystkim zagrywka i przyjęcie, te dwa elementy. My niestety zagrywką nie zrobiłyśmy tak dużej szkody dziewczynom z Sopotu jak one nam, bo zagrał dzisiaj naprawdę bardzo mocnym serwisem i to nam uniemożliwił po prostu granie tego, co byśmy chciały. Także no nic, no gratuluję oczywiście wygranej dziewczynom i trzymam kciuki, bo no na pewno byłoby przyjemniej oglądać zespół z pucharem, który nas pokonał. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czy są pytania Państwa do pani kapitan obu zespołów?
Tak, ja mam pytanie do pani Izabeli. Została niespełna doba, żeby się przygotować do finałowego meczu. Czy jak sobie zaplanujecie ten czas? W sensie, jak widzicie te przygotowania i jaki widzicie sposób na wygranie z Chemikiem?
Teraz wrócimy do hotelu. Na pewno będziemy odpoczywać i rehabilitować się z naszymi fizjoterapeutami. I tak naprawdę już od teraz musimy się koncentrować na następnym spotkaniu, więc to, co dzisiaj jest już za nami, myślimy tylko jutrze. Jutro normalny meczowy dzień, czyli wstajemy rano, korzystamy z małego rozruchu, krótkiego rozruchu i mam nadzieję, że będziemy w pełni gotowi na finał.
Jeszcze jakieś pytania do pani kapitan na razie?
Jeśli nie, dziękuję bardzo paniom. Można maszerować.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo. Now the coaches, the coach of the winning team, Mr. Micheli, please.
First, I want to say congratulations to my player because today I really was playing concentrate rally by rally, what I asked from the beginning. Because for me, Łódź, okay, the difference what we have between us and Łódź today was really, okay, our break point side, but also the concentration about the match, about the tail. We did the difference with the quality of our player. So for me, important was what we played, and our rhythm really was really higher. And in that case, they can stay for this level all the match.
Pan trener przede wszystkim mówi, że powiedział, że koncentracja przez całe spotkanie jego zawodniczek była tym momentem decydującym. To było widać w trzecim secie tak naprawdę, że w tym momencie ciężkim, trudniejszym udało się cały czas to prowadzenie jakby utrzymać, zdobyć, można powiedzieć, wywalczyć potem i utrzymać. Drugim takim czynnikiem, można powiedzieć, była jakość zawodników, zawodniczek, która jakby no widać było na boisku te różnice. Teraz pan trener Budowlanych Łódź, bardzo proszę, panie trenerze.
Gratulacje dla drużyny Sopotu. Naprawdę dobry mecz w ich wykonaniu, tak jak powiedział trener. Nie mieliśmy szansy przy naszej dzisiejszej dyspozycji, przy naszej dzisiejszej formie, żeby w jakikolwiek sposób nadwyrężyć zespół Sopotu. Do tego, co powiedziała Magda Śliwa, czyli o problemach z przyjęciem, chciałbym też dodać to, że bardzo słabo graliśmy blok obrona. Można rozumieć to, że zespół przeciwny przyjmuje bardzo dobrze, że rozrzuca nasz blok, ale jednak w obronie wydaje mi się, że powinniśmy dać siebie więcej. Nawet na pojedynczym bloku możemy się starać bardziej atakować piłkę, jakby to dziwnie nie zabrzmiało w obronie, a nie tylko czekać, aż ona do nas doleci. I to też jest jakby pokłosiem właśnie tej koncentracji, tego podejścia do meczu, że nie tylko punkty zdobywa się atakiem, ale też tymi innymi elementami, a żeby dojść do ataku, to musimy właśnie jeszcze kilka następnych innych elementów wykonać, które dzisiaj były naprawdę na słabym poziomie. No i wynik w pełni oddaje to, jaka dzisiaj była różnica między drużyną Sopotu, a między nami.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania do panów trenerów?